Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książkarozala.pl.
Siemanko, witam serdecznie. Janek Błachowicz, moim rozmówcą. Cześć, Janek.
O różalu gadamy. <laughs> Dobrze.
O Różalu będziemy gadać, dokładnie tak. Z racji tego, że popełniłem taką książkę ostatnio, serdecznie Was zapraszam do kupna. No to dzisiaj to jest jeszcze wersja, wiesz co, ja będzie dla Ciebie, z dedykacją ze wszystkim, ale to jest jeszcze wersja, która ma nawet kilka błędów, bo to jest taki prototyp.
To dla mnie?
Dwa były.
Jeszcze się muszę czytać nauczyć teraz.
Pierwsza poszła za 14 koła, Różal zlicytował dla fundacji, nie pamiętam jakiej, ale wiem, że z terenów powodziowych odnośnie koni. Pamiętasz, Janek, w ogóle kiedy po raz pierwszy w życiu usłyszałeś o Różalu?
Na pewno to było bardzo dawno temu, ale jak takiego momentu nie wiem, to sobie nie przypomnę. Z 20 lat temu, myślę. Ale nie pamiętam. Nawet nie pamiętam, jakby wiedziałem, że będziemy rozmawiać, że próbowałem sobie przypomnieć, kiedy ja Różala pierwszy raz poznałem i też sobie nie jestem w stanie przypomnieć, gdzie się pierwszy raz przecięliśmy, no nie? W jakim to było momencie.
No właśnie. A jakie było twoje pierwsze wrażenie a propos Różala, jak usłyszałeś, że istnieje taki osobnik? Może zobaczyłeś jaką jego wypowiedź, wizerunek?
Wiesz, to Różal to jest taka osoba, dla mnie osobiście, jak ja go odbieram, zero-jedynkowa. Albo go polubisz i go polubisz bardzo, albo go nie polubisz w ogóle, nie? I wydaje mi się, że w drugą stronę jest tak samo, że on albo cię polubi i ci odda serce, albo cię nie polubi. No i u mnie było tak samo, no ja go od razu polubiłem. Podobne poczucie humoru, podobne, wiesz, podobne gdzieś tam zajawki, jeśli chodzi o sport, więc gdzieś tam, wiesz, no od razu, no też czujesz czasami, że ktoś ci pasuje, a ktoś ci nie. No Różal był taką osobą, że dobrze się z nim gadało, dobrze się z nim spędzało czas.
Masz jakieś wspomnienia z nim odnośnie gali KSW 15? Bo ja pamiętam tą galę, wtedy przegrałeś z Sokodziu, a Różal wygrał w debiucie z Bartkiewiczem, to było na warszawskim Torwarze. Pamiętasz, tam chyba low kickami wtedy Sokodziu wygrał z tobą.
<laughs> Ja wtedy pamiętam, że mnie znosili na noszach, <laughs> a co się działo dalej <laughs> i wcześniej to nie pamiętam nic. Wiem, że wylądowałem w szpitalu, w którym kazali mi, pielęgniarz powiedział mi, żebym nie robił żadnej operacji, tylko uciekał z tego szpitala. <laughs> To były takie historie, później 3 tygodnie nie chodziłem. No to ja pamiętam z tej gali tyle.
No ale pewnie pamiętasz pierwszy trailer, jak Różal stał z tymi pitbullami w tym trailerze, bo miał się bić z Pawłem Słowińskim wtedy.
Tak, robiliśmy ten trailer razem. To pamiętam, że byłem tak obsrany tych jego psów, że wiesz, no miałem schizę, że one się zerwą zaraz ze smyczy, nas tu wszystkich zagryzą, no nie?
No ale one takie były.
No wtedy takie były, no teraz już takie już jeden chyba został mu, nie?
Teraz już ma tylko syna jednego z nich. No i one są już wychowane całkiem inaczej, bym powiedział. No,
No tamte były, ojej, przerażające były, no nie? No ale pamiętam, jak stał z nimi właśnie na tych łańcuchach, kurwa, one szczekały. I ja gdzieś tam poszedłem, pamiętam, na drugie piętro i stałem sobie, wiesz, <laughs> na takim balkoniku i mówię, dobra, stąd będę patrzył, jak będzie moja kolej, to różalisto z tymi psami. <laughs> Chyba zamknął je w samochodzie, czy gdzieś, nie pamiętam. No i mogłem, wiesz, nagrać swoją część traileru, nie?
Co powiesz na temat jego walki na stadionie? Bo też wiem, że byłeś wtedy, bo Juras kiedyś
Na stadionie on walczył z Fernando.
Fernando.
No słuchaj, no jakby spełnienie marzeń Różala, no ja byłem mega szczęśliwy, jeszcze to wiesz, jak to idealnie weszło wszystko, no nie, jak to zrobił fajnie. Chyba nikt w to nie wierzył, a Różal pokazał, że można, nie, jak chcesz. Więc ja byłem mega przeszczęśliwy, że tak to się skończyło.
Mieliście okazję kiedyś wspólnie trenować?
Tak, na jakichś obozach KSW tam robiliśmy parę razy. Jakiś luźny sparring, jakaś tam kulanka, parę razy mi Marcin przytarczował, więc tam wiesz, przecięliśmy się kilka razy, nie?
A jak wrażenia z tych treningów? Mieliście okazję kiedyś jakiś sparring zrobić?
Nigdy nie zrobiliśmy takiego sparingu, wiesz, na pełnej. Wiesz, on mi coś tam pokazał w stójce, ja tam później, wiesz, się coś tam w parterze się potarzali, tam mu coś pokazałem w parterze, raczej to było na zasadzie wymianie doświadczeń, spostrzeżeń, nie? A nie żeby się tłuc wiesz, na śmierć i życie. Potem pamiętam, poprosiłem go parę razy, żeby mi tarczę przytrzymał. Fajnie, nie? Fajnie, fajnie.
No a jakby ci przyszło walczyć z nim, bić się, jaką byś obrał taktykę?
Obrotówki. <laughs> Nie, no raczej pewnie wiesz, no... Marcin to jest typowy stójkowicz, więc na glebę go i tu na ziemi, no. <laughs> Jakbym go umęczył już w ziemi tak mega mocno, to wtedy może bym sobie podjął walkę w stójce, nie?
Różal też słynie z wielu kontrowersyjnych bądź trochę mniej kontrowersyjnych wypowiedzi. Czy jest jakaś taka, która szczególnie ci utkwiła w pamięci, bądź pod którą się podpisujesz, którą jakoś zapamiętałeś?
Wiesz co, Marcin bardzo dużo ma różnych wypowiedzi. Jest. Jakby nie chcę teraz się tutaj cytować, które mi się podobają, które mi się nie podobają, bo to zaraz się jakaś, wiesz, politycznie zaraz i wiesz, jakby ogólnoświatowy pogląd się zaraz będzie tworzył. Ja by nie chciałbym tego tworzyć. Powiem szczerze, no jakby są takie wypowiedzi, z którymi się zgadzam w 100% i są takie, które gdzieś tam jakby mamy inne spostrzeżenie co totalnie na świat, no nie? No ale jakby nie zmienia to faktu to, że się tak lubimy, nie?
Jaka jest twoja ulubiona walka w wykonaniu Różala?
No chyba z Fernando. Z Fernando, z Mariem, ze Słowińskim, gdzie myślałem, że później się go pytałem, bo każdy mówił, że Paweł Słowiński, że on ma mega potężne low kicki, że jak kopnie loła, to wiesz, to ci nogę. Ja się pytam Róży, jak ten, jak te low kicki? Nic nie czułem, nie? No jest tych walk kilka, nie? No Marcina się zawsze fajnie oglądało, nie? Albo jak ubił tego chłopa na schaby. <laughs>
A
Wiesz, na ziemi to go tak tłukł, nie pamiętam, z kim się to bił już wtedy.
propos tego, co powiedziałeś o Pawle Słowińskim, no teraz w piątek z Wachem się bije Różal przecież i też rozmawialiśmy coś o low kickach i mówi historię wtedy Różal, że no Słowiński właśnie miał mieć takie low kicki, a po walce przychodzi do Słowińskiego, do Różala i pyta się, czy jakieś ma przeszczepy wsadzone tam w piszczele, bo to jest niemożliwe, żeby ktoś tak kopał.
No właśnie to było też, chciałem się od razu potwierdzić, nie? I mówi, nie, no jak mówi, nic specjalnego, nie? No z Wachem ciekawe. Ale jakoś tak to widzę, że on go tym, lewy high na łeb zakończy walkę.
No dosięgnąć Wacha głowy.
Ale Róży, wiesz, Róży to jest, on taki, to jest, no wiadomo, że on już ma no, ciało takie, jakie ma, nie? Że tam jest destrukcja, ale sięgnie bez problemu. Wacha na łeb, jak będzie trzeba.
Książkę nazwaliśmy w ogóle Instrukcja samodestrukcji.
No to wiadomo, już jest totalnie, nie no, jeszcze się trzyma, ale te nóżki jeszcze mu chodzą, nie? Tam jak Wach opuści rękę, to mi się wydaje, że tak, albo na ja to tak widzę, nie? Albo będzie na schaby, knockout, albo właśnie na łeb, kopnięcie, nie?
Za co najbardziej cenisz Różala?
Chyba za szczerość to, że wiesz, że jakby nie, jak się to mówi, nie pierdzieli się w tańcu, nie? Mówi to, co myśli, nie patrzy na konsekwencje, nie? Jakby nie udaje nikogo, kim nie jest. Prawdziwość taką po prostu i szczerość, nie? No i wiesz, to, że nie musi, a jednak pomaga komu może, ile może.
Jakie macie wspólne pasje? Oprócz motocykli, no bo obaj jeździcie na Harley'ach.
O, ja już mniej.
Ty trochę rzadziej ostatnio, ale pewnie nadrobisz kiedyś to.
Chciałbym nadrobić. Może nadejdzie ten czas, że nadrobię, ale mój ojej, stoi zakurzony. No wiesz co, no kurde.
Nie chcesz sprzedać za pół ceny gdzieś tu coś? No?
Nie, właśnie ostatnio gadałem z koleżką, czy go sprzedać, on powiedział, że nie sprzedawaj, bo to rośnie tylko.
Ja wiem, że rośnie.
<laughs> Także może dołożyć, jak chcesz. Wspólne pasje, wiesz co, nie wiem, no tatuaże, wiesz. <laughs>
No tak, to już widać, no.
Muzyka. <laughs> Nie no, wiesz co, mi się wydaje, że no przede wszystkim sport i gdzieś podobne poczucie humoru. To było zawsze to coś, że dobrze nam się razem spędzało czas, nie?
Broń biała?
Marcin bardziej wkręcony, ale ja też mam swoją kolekcję dość pokaźną.
No ja wiem, że masz właśnie.
No. Ja może tak nie noszę przy sobie jak Marcin, <laughs> ale no właśnie ciekawe, czy kto ma większą, jakby tak porównać. I miecze też w to wliczamy, nie? <laughs>
No, Różal ma konkretny topór od tego, od Michała Turyńskiego.
A wiem, ten topór widziałem, który dostał. Ja mam siekierę zwykłą, <laughs> ale też jest ostra. <laughs>
Fiskarsa.
4 miecze, czy 5, szpadę, a tych takich, wiesz, noży, nożyków, scyzoryków to powiem ci, że nie zliczę, bo one są praktycznie w każdym kącie gdzieś, nie?
Czego się spodziewasz po tej książce? Co tam może być?
Wiesz co, nie wiem, szczerze mówiąc. Mi się wydaje, że jakby tylko... Czy poznam Marcina bardziej? Ciężko mi stwierdzić. Może jakieś tam, wiesz, szczegóły z jego życia, jeżeli są opisane, no bo nie wiem, których gdzieś tam nie opowiedział przy okazji jakichś naszych spotkań. No nie wiem, ja spodziewam się, że po prostu, wiesz, jakby, no może poznam Różala jeszcze troszeczkę bardziej, nie? Bo czasami, wiesz, coś powiedzieć, a napisać jest łatwiej, nie? Czy, wiesz, jeszcze w dzisiejszych czasach, nie? Że każdy SMS-y wali, nie?
Zdecydowanie.
Więc może kto wie, zobaczymy. No jak to? No inaczej. No mam nadzieję, że mi się to będzie fajnie czytać i przyjemnie czytać, nie? I że jakby się tylko potwierdzę z tym, że Różal jest taki, jaki jest. Czyli w porządku, nie?
Wiesz co? Miałeś kiedyś pytanie w Trybunie Ludu, pamiętam. Nie pamiętam dokładnie, jak ono brzmiało, ale chodziło mniej więcej o to, że gdybyś miał wybrać jakąś osobę, która oprócz ciebie miałaby obronić twoją Dorotę w jakiejś ulicznej walce, miałeś tam 4 gości do wyboru i pamiętam, że wybrałeś Różala właśnie. Że powiedziałeś, że dobra, byłbym spokojny, jakby ty nie możesz, on broni Doroty. Czy podtrzymałbyś ten wybór na dzień dzisiejszy?
Słuchaj, no wydaje mi się, że Różal byłby odpowiednią osobą na to, wiesz? Jeszcze teraz widzę, że strzela dość dobrze, <laughs> więc jego jakby arsenał się powiększył. <laughs> Więc tylko upgrade, więc chyba tak, nie?
Upgrade do levelu.
Na Różala można by było wziąć na, wiesz, na awanturę, nie? <laughs>
Także co, szanowni państwo, książka dostępna na książkaróżala.pl. Janek Błachowicz był moim rozmówcą.
Teraz się muszę nauczyć czytać i ją przeczytam, nie? <laughs>
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.
Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książkaróżala.pl.